Cześć.
Dobry. Dobry. Dobry.
Cześć młodzieży. Chłopaki z Zabrza przyjechaliście?
Tak.
No i to kto dzisiaj wygra?
Ja myślę, że Górnik.
Myślisz? Zdołamy odrob- odrobić stratę?
Tak.
No i mistrz będzie w Zabrzu.
Tak.
No to tego się trzymam. Trzymam cię za słowo. Po meczu sprawdzimy, czy miałeś rację.
Nie, Krygi, zobaczcie no. Bartek! Tak jest, Bartek.
Czas, czas!
Dziękujemy tak.
No i jak wrażenia? Koszulki przygotowane i to w tej wersji lepszej.
Tej bogatej, w tej bogatej.
Tylko tak ubraliśmy pod uwagę.
Tylko takie, czyli te, te rezerwowe w ogóle nie były z auta wyciągnięte.
Tylko mistrz złoto jest nasze.
Panowie, zaprezentujcie.
Tak jest.
Dobrze wygląda? Trenerzy szczęśliwi szczęściem chłopaków, ale też również własnym. No te dwa mecze, wiele emocji, a dziś to już no, prawdziwa eksplozja.
Ale najważniejsze były te dwie bramki w Zabrzu.
One zrobiły różnicę tak naprawdę.
Ciężko było sobie e, wymarzyć, że nam się ten mecz po prostu lepiej, lepiej ułoży, ale myślę, że taka konsekwencja na to, na to wpłynęła, nie?
Tak, tak graliśmy bardzo i to było receptą.
Możemy być dumni z tych chłopaków.
Oczywiście, myślę, że zrobili kawał dobrej roboty i oby tak dalej.
Wszyscy jesteśmy.
Hubert, już kilka minut po ceremonii ochłonąłeś, ale radość była, chyba jest cały czas wielka.
Tak jest, uczucie jest nie do opisania, bardzo się cieszymy i udało nam się wygrać i mamy złoto.
Dawid, udało się!
Udało się, tak, w końcu, upragnione zwycięstwo.
W zeszłym roku były łzy, ale teraz są łzy, ale radości już.
Radości, dokładnie. Walczyliśmy o to ciężko cały sezon i udało się.
Słuchaj, ale cztery do jednego, cztery do zera już prowadziliście, no ten mecz ułożył się no niewiarygodnie fantastycznie.
No były emocje, co mogę powiedzieć, no ale najważniejsze, że wygraliśmy.
To pokaż jeszcze medal pięknie, jak wygląda.
Proszę.
Super, wielkie gratulacje.
Jedziemy dur!
Aleksander Tobolik, piłkarz, no tak w historii takich przypadków pewnie wiele Górnika nie było. Piłkarza, który w jednym sezonie z jedną drużyną zdobywa tytuł wicemistrza Polski, by tydzień później z drugą zdobyć tytuł mistrza. Mowa oczywiście o juniorach starszych i teraz juniorach młodszych. No jakie to uczucie? Dwa medale w ciągu tygodnia.
No uczucie jest na pewno nie do opisania. Bardzo fajne przeżycie. Szkoda, że z U dziewiętnaście nam się nie udało zrobić tego mistrza, bo też niewiele zabrakło. Ale jeszcze mam kolejny sezon i nawet dwa sezony, więc może będzie lepiej.
Dziś ten mecz chyba od początku układał się po waszej myśli. No yy, powiedz, na odprawach, czy, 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 czy nie wiem, wczoraj idąc spać przed snem, yy, wyobrażałeś sobie, że tu może być w pewnym momencie aż cztery do zera dla Górnika?
No powiem, że cztery zero aż nie, ale wiedziałem, że wyjdziemy na pewno na ten mecz z jak najlepszym nastawieniem i zrobimy po prostu swoje i to, co do nas należy.